Bo zapomniał o tym, że ma do odsiadki 3 miesiące więzienia.
Klasyka. I bohaterowie naszych newsów mają nie tylko wolniejszy tryb życia, ale mają wolniejszy tryb myślenia, nie wiem. Ty masz 3 lata studiów coachingu?
No, taki, tak, no, 2,5-letnią szkołę coachingu kończyłem.
Okej.
Jak już was złapią, to niekoniecznie dyskusja, bo może skończyć się jeszcze gorzej. Nie masz rodziny i kupujesz kawę Tchibo Family, to można tak, czy nie można? Dzień dobry, dobry wieczór, cześć!
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, 18, wcześniej jest w ogóle, słoneczko świeci. Mam nadzieję, że u was, bo u nas zawsze. Happy News to taki program z dobrymi, pozytywnymi wiadomościami, w którym zaskakujemy siebie oraz was tym, co przygotowaliśmy, a świat nie szczędzi dobrych newsów, chociaż niektórzy czasem mają dłuższy problem w ich szukaniu niż inni.
A ja czasem mam takie wyzwanie, żeby w tym newsie znaleźć dobro.
O, tak.
Ale znajduję.
88 razy ten program się już odbył na YouTubie. Jeżeli jesteście z nami od początku, to super, takie komentarze sobie dostaliśmy.
8, 8 to są dwie nieskończoności położone na ziemi. Dwie ósemki, tak?
Tak. Jeżeli jesteście z nami <laughs> od początku, to cudownie. Jeżeli jesteście z nami od niedawna, to koniecznie zajrzyjcie do odcinków z przeszłości, bo one nigdy się nie terminują. My sami mamy newsy nawet sprzed I wojny światowej, które okazują się być mega happy newsami i na nich też budujemy ten program. Także koniecznie. A dzisiaj trochę śmiesznie, trochę zabawnie, trochę optymistycznie, trochę zwariowanie zacznę.
Zacznij.
Mogę? Mogę. No, <laughs> co może nie wyjść, kiedy donosisz na sąsiada, że prawdopodobnie ma kłopoty z prawem? Zaczepiasz funkcjonariuszy i mówisz: dzień dobry, mam takiego sąsiada, który na bank ma zatargi z prawem i jest poszukiwany. I to nie, że piszesz donos gdzieś tam anonimowy, jesteś sygnalistą, tylko po prostu podchodzisz, podbijasz do policjantów. <clears throat> Co może nie wyjść? No jak ktoś jest właśnie z nami od początku, to wie, że dużo rzeczy może nie wyjść.
Może dużo nie wyjść, ale powiem ci, że miałem taką sytuację. Kiedyś jako nastolatek w autobusie poznałem gościa, który był poszukiwany listem gończym, a tylko wiem dlatego, bo on ukradł torebkę mojej koleżance miesiąc czy 2 miesiące wcześniej. I wybiegłem z autobusu na dworcu w Katowicach, kiedy on jeszcze był taki oldschoolowy i podbiegłem, bo był mecz akurat wtedy i bardzo dużo było policji ochraniającej ten mecz. I podbiegam i mówię, że tam jest przestępca goniony listem gończym, a gość tak patrzy. Gdzie? No mówię, tam, tam. A my tu mecz chronimy. I no dużo poszło nie tak, zanim się dwóch policjantów zdecydowało, i to nie tych, z którymi rozmawiałem, tylko takich obok, to tamten gość już uciekł. Więc to tu poszło nie tak, bo u mnie akurat było tak, że uciekł.
No, a to było tak, że ten, który doniósł, był poszukiwany. <laughs> Bo zapomniał o tym, że ma do odsiadki 3 miesiące więzienia, 90 dni.
<laughs> Klasyka. I wylegitymowali go, pytają... <laughs>
Zgłoszenie, w ogóle czytamy. Zgłoszenie nie zostało zignorowane i policjanci natychmiast przystąpili do działania. Gdy sprawdzili personalia swojego rozmówcy, okazało się, że jest poszukiwany przez sąd w celu odbycia kary pozbawienia wolności. 90 dni, 3 miesiące. Czyli jak mówiło już Pismo Święte, widzisz źdźbło w oku brata swego, a belki w swoim nie widzisz. Jeśli już, nie, to nie moje słowo, ja tylko cytuję.
Pięknie powiedziane, Damianie. Tak.
Jeżeli już musisz donosić na sąsiada, no to najpierw samym przód posprzątaj własne podwórko, <laughs> bo może się okazać, jak w tej historii, która wydarzyła się parę dni temu, w kwietniu tego roku, że cóż, mieszkaniec Kociewia dopiero zobaczy wolność za 3 miesiące.
To jest niesamowite. To jest niesamowite, bo takie newsy się nam regularnie trafiają, że był przecież ten gość, który zadzwonił w nocy, że miał wybuch gazu w swojej kamienicy i okazało się, że on jest poszukiwany.
Tak, to nie jest pierwszy, ani drugi, ani trzeci. Siedzi ci w głowie, widzę.
Było parę takich już typów, albo gość, co wziął kwiatek, żeby przeprosić policjantów za złe zachowanie z przeszłości i tym kwiatkiem była doniczka z zieloną roślinką.
Tak.
Także jest to ciekawe,
Było. I wydawałoby się 58 lat, nie? Że gość powinien...
ale jednak to się z reguły dzieje w takich małych miejscowościach. Nie wiem czemu. Może mają tam jakiś inny tryb. Że ja mam trochę znajomych z mniejszych miejscowości i bardzo ich lubię, bo mają z reguły taki w ogóle taki wolniejszy tryb życia.
Nie. I co?
Ale może bohaterowie naszych newsów mają nie tylko wolniejszy tryb życia, ale mają wolniejszy tryb myślenia, nie wiem. Życzę im jak najlepiej w każdym razie.
Coś jest na rzeczy.
Mam nadzieję, że to więzienie może, nie wiem, będzie...
Ale też dobry news, no bo to jest program Happy News, że znowu groźny przestępca siedzi w więzieniu, tak jak powinien odbyć swoją karę.
Nie no, wspaniale, wspaniale, wspaniale.
To...
Na pewno te 90 dni to za coś bardzo ważnego.
Tak.
Dobrze. Ciekawe, ciekawe, ale ja mam takiego newsa, takiego pure happy newsa.
Okej.
Pure happy news, mimo że dosyć nietypowy. Otóż, czy słyszałeś o quiet quitting?
Quiet quitting, nie.
Quiet quitting to ciche odchodzenie z pracy. Czyli jest pracownik, który przychodzi, angażuje się na początku bardzo, potem trochę mniej, potem trochę mniej i potem robi tylko minimum swoje, które musi zrobić, żeby ostatecznie odejść albo być zwolnionym.
Czyli nie ghosting, że gość się spotyka z laską i nagle znika, bo taki jest modny teraz ghosting.
Nie, to jest coś innego. To jest coś innego.
Nie.
No i jest ogólnie tendencja według badań Gallupa, że pracownicy od 7 lat z roku na rok się coraz mniej angażują w pracę.
Co ty?
Tak. I teraz pewna właścicielka firmy Time ETC stwierdziła, że kiedy rozmawia z pracownikami o ich potrzebach, o tym, co można ulepszyć w ich pracy, w atmosferze, w zarządzaniu, to oni mają takie potrzeby, jakby potrzebowali coacha, a nie menadżera.
I ona sobie tak pomyślała, a co by było, gdyby wyrzucić wszystkich menadżerów z pracy i na ich miejsce zatrudnić coachów.
Odważnie.
<laughs> Bardzo.
A mówimy takie o prawdziwych coachach jak ja po 3 latach studiów, a nie coacha po weekendowym kursie.
Tak, tak.
Okej.
Ty masz 3 lata studiów coachingu?
No, taki, tak, no 2,5-letnią szkołę coachingu kończyłem.
Okej. To ma sens. <laughs> Dobrze, w każdym razie.
Ale są też tacy na TikToku, którzy skończyli kurs weekendowy na przykład.
Tak, weekendowy, albo na Grouponie za 15 zł online. Dobrze, w każdym razie. Brzmi to jak katastrofa, czyż nie?
Tak, ale się udało pewnie.
Udało się, nie obeszło się bez jakichś tam wyzwań, natomiast w niektórych projektach pracownicy doszli do wzrostu wydajności o 20%. Wszyscy deklarują większe zadowolenie z pracy, większe poczucie szczęścia, spełnienia realizacji i ogólnie im to siadło. Ale coachowie to nie menadżerowie, więc po prostu właścicielka właśnie firmy Time ETC stwierdziła, że musi ich wyposażyć w pewne narzędzia. Czyli nauczyła ich trochę menadżerowania na bazowym poziomie, ale pozwoliła ich być coachami, którymi są oni z wykształcenia i summa summarum im to wyszło. A co więcej, aby ocenić zaangażowanie pracowników, firma korzysta z ankiety Q12, Instytutu Gallupa wspomnianego też wcześniej, który mierzy właśnie różne aspekty związane z motywacją, zadowoleniem, zaangażowaniem.
No tak.
I według tego testu ci pracownicy tak dobrze zdali ten test, że firma jest w 1% najlepszych zespołów na świecie. Czyli tych zespołów, które sprawdziły się przez ten test Gallupa. Wiadomo, jest jakieś uproszczenie, ale jednak dało to niesamowite efekty.
To jest Gallupa, tak.
Także z jednej strony happy news, że są ludzie, którzy mają śmiałe idee i wprowadzają je. Z drugiej strony te idee siadają. Z trzeciej wszyscy są bardzo zadowoleni, bo i ona, bo ma lepszą firmę, i oni, że mają tą firmę, że są lepszymi, że tak powiem, elementami współtworzącymi tą firmę. No i bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się to podoba.
Mi też się to bardzo podoba. Oczywiście jest taki drugi we mnie, taki diabełek, który siedzi na drugim ramieniu i mówi, że wiesz, z niewolnika nie ma pracownika i pracownik, który jakby chce odejść, to lepiej mu to umożliwić.
Nie, nie, to nie są niewolnicy, to wysokiej klasy fachowcy zatrudnieni na umowę o dzieło i nawet dostają jeść.
Dlaczego? Dlatego, że wiesz, no jeżeli ludzie chcą się rozwijać, mają takie myślenie w głowie, wielu ludzi takie coś ma, że ja jestem teraz po kilku naborach i 90 kilka procent CV, nie wiem ile dokładnie, 90% kilka CV, zawsze napisane chęć rozwoju, chęć rozwoju, chęć rozwoju, chęć kształcenia, chęć i tak dalej, nie? I tak sobie czasami patrzę na swoją firmę, w której się dużo dzieje, nie?
I zainteresowania firmy.
W której się dużo dzieje, ale mimo wszystko ja nie chcę myśleć kategoriami Jak ja mogę ciągle rozwijać tego człowieka, rozwijać, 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 rozwijać? Jego naczynie w którymś momencie musi być pełne. My możemy przedłużyć ten proces, my możemy spowodować, że będzie rok dłużej w firmie, albo półtora roku dłużej w firmie, albo 3 lata dłużej w firmie, że ten zespół będzie lepiej zgrany, tak jak tutaj powiedziałeś o pewnych wartościach, że oni zdadzą lepiej test Gallupa.
A te baty to dla ozdoby.
Okej, bardziej na mnie działa to, że jest 20% wzrost efektywności niż 1% grupa w teście Gallupa, bo wiesz, testy można zdawać na wiadomo, nie?
Oczywiście.
Natomiast jeśli za tym idzie wzrost efektywności, to fajnie. Jeżeli jeszcze jest szansa, że coachowie nabędą nowych umiejętności, to jeszcze lepiej. Staną się jednocześnie menedżerami, bo fajnie być multizadaniowym człowiekiem i móc się odnajdywać w różnych rzeczach. Dzisiaj robisz to, nagrywasz program, jutro będziesz sprzedawał filtr do wody, pojutrze będziesz coachem, 3 dni później będziesz prowadził jakieś tam szkolenie. Jakby fajnie być wszechstronnym.
Tu warto podkreślić, że ci ludzie i tak pracowali z ludźmi, czyli mieli pewne kompetencje, które są bardzo potrzebne menadżerowi, więc to raczej było takie płynny upload ich umiejętności, a to nie było robienie z tirowca kucharza albo z kucharza nauczyciela, tylko to raczej jak się o tym pomyśli, to ma sens.
Tak. Mhm.
Ale dla mnie ten news najpierw brzmiał abstrakcyjnie, potem jak sobie to poukładałem, tak.
Nie, nie jest abstrakcyjny. Wiesz co, mi dzisiaj brakuje, wiesz czego mi dzisiaj brakuje generalnie <laughs> nie w tobie, niczego nie brakuje.
Mnie?
W społeczeństwie.
Nie, mnie czasem jak mnie nie ma.
A, to tak, oczywiście.
Okej.
W społeczeństwie pracowników, w rzeszy pracowników. I zawsze do tego też zachęcam i staram się też trzymać taki jak najkrótszy dystans albo jego brak wręcz w relacjach z pracownikami, żeby... I często pytam, czy wszystko okej, czy dobrze cię pracuje, czy jest fajnie, czy nie jest fajnie, czy wszystko, czy coś mogę jeszcze zrobić. Bo wiem, że ludzie o tym w ogóle nie mówią. To znaczy to, co ty mówisz o tym cichym odejściu i kiedy pracownik się nagle, wiesz, przychodzi do nowej firmy, wow, wszystko jest zafascynowanie, potem jak w każdym innym związku i w każdej innej relacji przychodzi moment, kiedy już nie ma tych jakichś, wiesz, motyli w brzuchu i jest po prostu robota, nie? Po prostu od 8 do 16, od 7 do 15. I gdybyś ty, pracowniku, przychodził do swojego zwierzchnika, menadżera, szefa i mówił,
Nie będziemy więcej pracować, to nie są warunki dla ludzi pracy i w ogóle nie ma mowy.
fajnie by było, gdyby było to, albo fajnie by było, gdyby było tamto, tak? Nie wiem.
Pracujemy po 18 godzin dziennie, co daje 36 godzin na 2 dni. Żądamy skrócenia do 35.
Były owocowe czwartki, u nas są akurat orzechowe środy i alkoholowe piątki, ale gdyby pracownicy jasno, pewnie nie w każdej firmie da się to zrobić, ale w większości myślę, albo w dużej części da się. Gdyby pracownicy jasno określali swoje potrzeby, mówili czego chcą, to wielu szefów, takich jak ja czy ty, chętnie by im dodała. Tylko
35 godzin to nierealne.
jak się musisz domyślać albo ciągle wypytywać, no to jakby wiesz, i pracownik nagle odchodzi, okazuje się, że nie odchodzi z powodu pensji albo z powodu że czegoś, tylko im się nazbierało w tym woreczku przez rok, 2, 5 lat tyle rzeczy, takich drobiazgów, takich bardzo małych, nieistotnych rzeczy. Z tym ma zatarg, z tym się nie dogadał, z tym już od pół roku nie rozmawia, tu ma to, tu ma tamto, sprzęgło mu w aucie świszczy, jakieś czasami tak abstraktne rzeczy, ale jak jest 30, 40, 50, to dla niego jest po prostu wyzwoleniem znalezienie nowej pracy, szczególnie jeśli to jest na tych samych parametrach finansowych, nie?
I się ulało.
Więc dlatego rozmawiajcie ze swoimi zwierzchnikami, ze swoimi szefami, bo oni najzwyczajniej w świecie czasami mogą nie wiedzieć, że czegoś potrzebujecie, albo że coś mogłoby być fajniej. Dlatego moja taka zachęta
To nie tylko, wiesz, to nie tylko w pracy, nie? To ogólnie komunikacja jest bardzo ważna.
też tak jest. Jak myślisz, Kacper? I jak myślicie wy?
Ja pozytywnie myślę.
Co w momencie, kiedy na radarze policyjnym prędkość wyświetli się na przykład, będziemy mówić o konkretnym przypadku, minus 122 km na godzinę?
Jak myślę pozytywnie?
Czy ten radar jest zepsuty? Czy co się mogło stać? Bo taka sytuacja autentycznie miała miejsce.
Ktoś jechał tyłem.
Parę dni temu.
No co się wydarzyło?
Blisko!
No, tak?
Blisko. Otóż słuchajcie, takie ważne rzeczy, bo Happy News to również takie tipy dla was <laughs> życiowe. Policja dysponuje coraz większą ilością radarów, które mierzą prędkość zarówno pojazdu, który się zbliża do nich, ale też taki, który się od nich oddala. I jeżeli, szczególnie tutaj mowa o motocyklistach, myśleliście, że kiedy już przemkniecie koło kontroli drogowej, nic wam nie grozi, zresztą osoby w samochodach osobowych identyczna sytuacja, to okazuje się, że co? Że nowe radary, które mają <laughs> policjanci, pokazują nie tylko prędkość na minusie, czyli oddalającego się pojazdu, ale robią zdjęcie albo film z danymi rejestracyjnymi, z tym i mają homologację. Także chciałem od razu wszelkie tam prawo Marcina i innych, że nie, tu nie dawaj sobie wcisnąć kitu. Mają homologację, a to oznacza, zdarzało mi się przy policji przyspieszyć, jak już minąłem policję.
No.
Nasze samochody wydają charakterystyczny dźwięk przy przyspieszaniu, <laughs> więc robiło to pewnie jakieś tam zamieszanie i postanowiłem od dzisiaj tego nie robić, kiedy przeczytałem ten artykuł, bo okazuje się, że jeżeli ten policjant wyposażony jest w taką właśnie rodzaj kontrolera, no to może mieć kłopoty i to dość daleko, bo takie, jeśli umieści na statywie, to do kilometra od momentu, kiedy już minęliśmy radiowóz. Robi zdjęcie, słuchaj, wysyła do najbliższego radiowozu, który ma patrol i to najbliższy może zatrzymać, dostają zdjęcie z danymi i nie będą cię szukać po gdzieś tam, wiesz, przez miesiąc czy dwa, tylko może być zatrzymany 5 minut później albo 10 minut później. Także takie cuda, słuchajcie.
Mhm.
Świat będzie znowu bezpieczniejszy.
Fajnie. A gdzie masz Happy Newsa?
To całe jest happy news.
Okej. No dobrze, dobrze.
To całe jest happy news.
Nie, okej, ciekawe to jest, ciekawe.
Zobaczyłem, masz już ten artykuł?
Minesa.
Wysłałem ci. Jak widzisz to zdjęcie, że minus 122, to w pierwszej chwili, aha, no jasne, nie? Tak, radar minus 122 na godzinę. To było w terenie zabudowanym, więc kierowca stracił prawo jazdy na 3 miesiące, bo przekroczył 72 km na godzinę prędkość. Tak właśnie pokazują te nowe radary, więc jak już was złapią, to niekoniecznie dyskusja, bo może skończyć się jeszcze gorzej. Także Będzie bezpiecznie na drogach.
Ciekawe.
No nie rozumiesz, gdzie jest happy news. No to przecież, no.
Będzie. Bezpieczniejsi na drodze są też tacy użytkownicy, którzy się wysypiają. Są wypoczęci, prawda? I o tym jest mój kolejny news z kolei.
Tak.
Otóż jakiś czas temu w Warszawie
A, znam ten, to.
stworzono kapsuły do spania. I rozpoczęła się dyskusja, czy dobry pomysł, czy zły. Ogólnie to wiadomo, że dobry, tak? No bo czasem ludzie mają przesiadki takie dłuższe, jeszcze w nocy, nie ma co robić, to co?
No powiem później.
Jak spałeś tam?
No nie, bo nie wiem, czy ci mogę przeszkadzać.
Opowiadaj. Przerywaj.
Chodzi o to, że teraz jakby wiesz, mówię to, jakby przyznaję się do swojego błędu i do swojego złego podejścia przez lata. Jak lecieliśmy gdzieś po Europie albo gdzieś na wakacje, to opowiadałem to kiedyś, to ja patrzyłem z takim politowaniem albo z taką wręcz wzgardą na takich ludzi, którzy leżeli pod kaloryferami na lotnisku, gdzieś tam pod ścianą, coś przytulili pod ścianą.
A, okej. No.
Myślę, Boże, nie potrafię się zachować, no przecież no, za chwilę mają lot, no przecież wiesz, okej, nawet jak są zmęczeni po paru godzinach lotu, nie, i coś tam.
No.
I to naprawdę było tak, że z 2 albo 3 albo 4 lata tak sobie pomyślałem, kurczę, no bez jaj, nie? Nie, chyba są jakieś granice, nie? No to <laughs> do czasu, kiedy byliśmy po 3 kolejnych lotach, które łącznie były ponad 20 godzin i został nam ostatni z Warszawy do Katowic.
No. No, właśnie.
I miałem totalnie w dupie, co sobie ludzie myślą, <laughs> tylko leżeliśmy razem z żoną właśnie pod taką ławką, jak takie, nie powiem kto, i spaliśmy z jakimiś tobołkami pod głową, czy próbowaliśmy spać, bo byliśmy my nie byliśmy zmęczeni, byliśmy wycieńczeni po prostu.
Mhm. Mhm.
Przelecieliśmy prawie no, 3/4 świata, <laughs> natomiast faktycznie taka kapsuła to byłoby wtedy zbawienie, nawet na pół godziny. Jeszcze tam na godzinę wynajmuję chyba, nie?
Wiesz co, się spotkałem z taką kapsułą na lotnisku w... Gdzie to było? W Emiratach Arabskich. Nie w Emiratach Arabskich, w Arabii Saudyjskiej. Ale ona nie była taka pro.
To jest taka wypasiona, nie?
Ona była taka plastikowa, cienka, nie separowała tak od reszty, ale to było w saloniku. Ona była dostępna za darmo w saloniku.
A, okej.
Znaczy, jak miałeś salonik, to miałeś też kapsułę. W każdym razie jest trochę wyzwań z tą kapsułą, ponieważ ona według Polaków jest ceną z kosmosu, ale nie jestem pewien, czy taka cena jest. Ta kapsuła wygląda w środku bardzo fajnie. Jest naprawdę...
Ale co, 60 zł za godzinę, 110 za dwie. Obok jest butelka wody mineralnej, która kosztuje 20 zł w lodówce. Stary.
Dobrze, za jedną godzinę trzeba zapłacić 60, za dwie 110 i każda kolejna 40.
Tak.
Ale to nie jest też tak, że jak śpisz 6 godzin, to ci będzie nabijać, tylko możesz kupić całą dobę od razu tego. I możesz wejść na Booking, bo wysłałem ci linka. Normalnie jest na Bookingu ta kapsuła.
Tak. Co ty gadasz?
Jest normalnie i wchodzisz sobie i taka kapsuła na dobę już kosztuje dla jednej osoby 270 złotych.
To nie jest najmniej, ale też już jest wyobrażalnie, tak?
Sleeping post go sleep inside of Warsaw.
No bo za 270 to już pewnie hotel w Warszawie jaki znajdziesz.
Zajebiste. No ale trzeba się do niego dostać, taksówka jakieś tam, wiesz.
Tak, oczywiście. Więc tak, właśnie jak jesteś wykończony, jak chcesz tylko się przespać, bo wiesz, że właśnie, no właśnie bez sensu, jak masz jechać na przykład na 6 godzin spać,
Mały pokój jednoosobowy.
tak jest nazwany, jest ale bezpłatne Wi-Fi i kapcie.
Bezpłatne Wi-Fi. Kapcie, budzenie na życzenie.
Bez na życzenie jest.
Całość zlokalizowana na parterze, nie trzeba chodzić na piętro.
Tak. Także są takie kapsuły. Wydaje mi się to ciekawe i uważam, że ta cena jest ok, jest wygórowana przy takich poszczególnych godzinach, to faktycznie
Masz 6-6 na bookingu, ale to jakieś wieśniaki dały po prostu, bo
może wymagali, żeby te kapcie, nie wiem, były zawsze nowe, a może są po 100 osobach.
a może używane?
<laughs>
Nie, no, to jest absolutnie genialny pomysł. Ja bym w czymś takim akurat się nie wyspał, bo ja, wygląda dla mnie jak trumna. Jakieś moje lekkie poczucie klaustrofobii by się mogło obudzić w tym momencie.
I też mam takie coś, ale myślę, przy dużym zmęczeniu bym spał wszędzie. No inaczej, no śpisz trochę jak w business class w samolocie.
Jest... Znaczy, ja bym tego chyba po prostu nie zamykał może, o. Bo można się nie zamykać chyba, nie?
Można, tylko że
Myślę, że może ktoś się do ciebie położyć.
albo ci zabrać rzeczy w tym czasie, nie? Pewnie.
Okej.
W każdym razie ciekawe to jest. Tak chciałem, taki newsy samolotowe lubimy, także
Tak, bardzo. Jak tylko masz coś samolotowego, to od razu dawaj. A nie, że ja o kontroli prędkości. Dobra, to były po dwa newsy, tak?
tak.
Były po dwa, aż znowu tak szybko przeleciało. Tak mało nas, ale mamy plany na więcej.
Co mało nas.
Tak mało nas, ale mamy plany na więcej.
Okej. Także to był Happy News. Dziękujemy. Widzimy się w kolejną niedzielę o 18:00.
Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia.
Cześć.
Nie masz rodziny i kupujesz kawę Tchibo Family, to można, tak? Czy nie można?
Nie, no jak?
Czy to jest jakoś weryfikowane?
A czy jest weryfikowany, to nie wiem, ale to jest twoja postawa obywatelska nie powinna.
Nie wypada.
Obywatelska, czyli czy nie wypada po prostu? Czyli Tchibo Family, jak nie masz rodziny, to nie, dobra. To musimy o tym powiedzieć kiedyś na antenie.
Nie. No to jest tak samo. To jest tak samo jak z żelem pod prysznic. Nie wolno go używać w wannie.
W wannie.
No.
A jest żel wanniany?
Nie ma właśnie, to jest mega nisza. Mega, mega.
Ale czy to nie jest czasami pomysł na nowy biznes?
To ja w imieniu towarzyszy powiem, o co chodzi. Nazywam się Idea.
Słucham.
Masz dwie nowe wiadomości.